Czas na ostatnie trzy challenge parkourowe tego miesiąca. Mamy tutaj ostatni pociąg do Harran, który ma testować nasze umiejętności wspinania się po ścianach oraz wsad i próbę poduszek powietrznych, które w sumie nie wiem, co mają testować. Zacznijmy od czegoś, co się wydaje dosyć proste. Poduszek. Leciałem na wielki budynek, a to się okazuje, że to jest na dole. O Jezu. Żadnych nie ma to. Dawaj, szybko, szybko, szybko. Nie ma tu żadnych zasad, po prostu biegniemy po poduszkach powietrznych. To już jest pierwsza. Ale jakie mam... Czekaj. A, tam jest druga. Można obroty robić i się przyspieszać. Uuu, to tak to będzie wyglądać. A mógł się od tego tak... Oj, ty, chyba trzeba zrobić dzień. Od tych poduszek nie możesz się tak odbić, tak? Czekaj, możesz. To wszystko ewidentnie można sobie ułatwić paralotnią, ale chciałbym chyba to zrobić normalnie. Wiecie, tak, żeby jednak ten challenge jakiś był, nie? A nie tak, powiedzmy, troszkę oszukiwać. Czasami trzeba, a czasami nie. Dobra, dobra, dobra. Ja doskoczę do tego. Hop, odbij się, ładnie. Którędy teraz? Tam! O Jezu. Jakaś kolejna poduszka? Tu jest, pewnie, że jest. Hop, dawaj, właź, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Tu jest kolejna jakaś. Ale chyba nie trzeba jej używać? Ale pewnie można było, pewnie parę ścieżek jest tutaj. Dobra, tu jest jakaś kolejna. Może użyję? O, dobrze, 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 dawaj, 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 dawaj. O, daleko są te punkty kontrolne, to już wiem, dlaczego jest ich tak mało. Co ja mam tu zrobić? Odbić się od tego! Ajajajajaj, to w dobrym momencie trzeba kliknąć. To nie jest tak, że samo ci się odbije. Oj, to było złe, to było złe. Jak teraz? Nie wiem, a tu? A, tędy! W górę, w górę, w górę, w górę, nie spadaj, nie spadaj. Już po złocie jest. Ej, czekaj, to co trzeba było zrobić? Jak tędy przejdziesz, to coś tu jest? A, poduszka jest. Słodki, słodki brąz. A jak tu się wyskoczy? Walnę głową w ten sufit, co jest? Po co to jest w ogóle? <gasps> A, bo to tak trzeba zrobić! Ale to fajne jest. Ej, nie, to już nie jest. To już nie jest fajne. Ale wydaje mi się, że to może nie być za bardzo możliwe bez paralotni. W sensie oni właśnie przewidzieli, że ludzie będą używać paralotni i zrobili tak, żeby trzeba było jej użyć jednak, żeby zdobyć złoto. Ej, znowu! Jakoś się ześlizguje z tego. Co się dzieje?
Zostało mi parę sekund. I bum. Udało się! Udało się! Użyłem parę razy haka, ale tak właściwie nawet bez tego haka chyba dałoby się to zrobić, bo popełniłem parę takich dosyć głupich błędów, przez które straciłem parę sekund, więc nie trzeba paralotni, nie trzeba chyba nawet właśnie haka. Bez tych rzeczy dałoby się to zrobić ze złotem, jeżeli by się bardzo postarać. Dobra, to teraz coś innego. Gdzie to jest? Ostatni pociąg do Harran. Tym razem to jest troszkę dłuższe, 2 minuty tutaj trzeba biegać. Okej, mamy tutaj bieganie po ścianach, z tego co widzę, ale miało być jeszcze wbieganie. Dobra, ale gdzie mam teraz biec? Halo? Dobra, hak pomógł, bardzo. W sensie tak po prostu po tych szynach mam prosto biec? Bez żadnych, nie wiem, bez żadnych specjalnych takich, nie wiem, ścian i tak dalej. Dobra, czasami są jakieś rzeczy, ale nieczęsto. O, dobra. Już nie ma pociągów. Teraz już jest ciekawiej. Teraz już jest więcej do roboty. Dobra, hop. Ziup. Tędy. Speedboost mały. Hop. Roll. Speedboost. Teraz tam. Można pociąg wejdę. Właśnie tam, właśnie tam, no! A ja na dół mam przejść. Nie zauważyłem. Dobra. Mam 1,5 minuty już za sobą. Tutaj trzeba wejść na górę teraz. Kurde, Subway Surfers. <laughs> Zostało mi pół minuty, to nie jest za dużo. Dawaj, hop. Lina. Od tego się odbić. Hop na górę. Dobra, chyba trzeba jednak pomóc sobie kotwiczką. Jeszcze 2 punkty. Mam pół minuty. Już mniej. 15 sekund. U, ale fajny bieg przez pociąg. Ziup. Ale ja mam wejść tam. Nie, ewidentnie to jest typ challenge'a, w którym trzeba sobie pomagać jednak. Wiecie, oni czasami dostosowują ten czas tak, że trzeba używać tej pomocy, a czasami, że nie. I to jest chyba ten typ, gdzie właśnie stwierdzili, użyj tych pomocy. No tak właściwie na początku to nie ma co robić. W sensie, to jest prosty bieg. No przez pierwsze pół minuty ja praktycznie biegnę do przodu. Tylko czasami takie właśnie rzeczy się pojawiają. A, super. Nie odwraca się podczas biegania. Hop. Dawaj, dawaj. Oj, nie bardzo, nie bardzo wyszło, nie bardzo wyszło. Dawaj, hop, dalej. No i już 10 sekund jestem bliżej. Tylko stamina. Staminy zużywam dużo. Hop. Ale tu jakieś wenty były. Trzeba z nich skorzystać. Gdzieś tu coś było. Tylko nie mam pojęcia gdzie.
A tu zamiast przeskakiwać przez tamto, to można tak zrobić. Dobra, odnów mi staminę. Nie, czemu to odnawia na maksa? Jakoś tak dziwnie to działa. Hop, hop. Spadochron znowu. Speed boost. Jeszcze na górę mam pójść. Myślałem, że to już jest ten punkt, ten, w którym mam na dole być. Ajajaj, czas trochę zmarnowałem. Zostało mi... no, kilkanaście sekund. Ziup. Dawaj, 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 dawaj. Hop. 10 sekund. Już. Easy. Było tam parę rzeczy, które mógłbym zrobić lepiej niż za pierwszym razem, ale wydaje mi się, że nie na tyle, żeby aż tak skrócić czas. No, żeby dać radę to zrobić normalnie. Bez takich pomocy. Teraz wsad. Teraz muszę do wszystkich punktów pójść, ale w dowolnej kolejności. Ale to jest różnica mała tych medali. 5 sekund. <gasps> To są te trampoliny, te takie duże. Jeszcze na odcinku chyba ich nie widziałem. Zostań na dachach. Tak, wszystkie punkty pojawiają się naraz, bądź mądry. Dobra, pokaż, jak to wygląda. Oj, dużo ich jest. I te trampoliny rzeczywiście się pojawiły. Dobra, zróbmy tak. Hop. Tu. Dawaj tu, hop. Tu. No szybciej, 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 właśnie tu. Oj, jeszcze 5 punktów, ja już połowę czasu zmarnowałem. Trzeba na górę wejść. Tam są jakieś punkty. A może najpierw lepiej te załatwić? O Jezu, ja nie wiem jak. Ej, co jest? Nie wiem w ogóle, co się stało, ale okej. Oj, tamten ostatni punkt jest daleko. Czekaj, nie, to trzeba jakąś taktykę wymyślić, to trzeba jakoś mądrze to rozegrać. No tak jak jest napisane przecież, nie? Czekaj, muszę przejść tu. Może łukiem to pokażę. Dobra, chyba tędy by się przydało przejść, potem tam, potem tu, stąd przejść tu, przeskoczyć tam, pójść do tamtego punktu, potem pobiec tam daleko i już zostanie tylko tamten punkt. Tak mi się wydaje, że to jest najlepsza opcja. To teraz jeszcze wcielić ten plan w życie. Ziup. Jak ja to kminiłem? A, pominąłem jeden punkt. Nie, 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 nie pominąłem, nie pominąłem. Jest git. Hop, hop. Dawaj. W to miejsce. Teraz tak. Nie, właśnie tu, właśnie tu, właśnie tu. Hop. Spróbuję haka jednak nie używać. Na początku potrzebowałem bardzo, bo źle skoczyłem. Dawaj, dawaj, tu. I jest git. Mam jeszcze 5 sekund. Ale tamten punkt jest daleko. 2 sekundy. Spróbuję to zrobić bez haka. Jak na razie. Hop. Cyk, tu skok, taki ładny.
Czekaj, tu mogę na trampolinie od razu w to przyjść. Dobre te trampoliny. Cyk. Dobrze idzie, bardzo dobrze idzie na razie. Tu też to była trampolina na dole, nie? Ta. Wybije się tu. Zostało jeszcze parę sekund. Załatwione. Jest git, jest git. Ej, ale to był dobry challenge. To było ciekawe w sumie. Żeby wykorzystywać te trampoliny, żeby właśnie tak wbić się właśnie w to miejsce. W te wysokie miejsca bez normalnie wspinaczki, nie? Ale ten pociąg miał trenować bieganie po ścianach. A przynajmniej tak to wygląda. Nie zatrzymuj się po drodze, gdy przemierzasz rundown tracks, czyli chyba jakby takie zniszczone tory, które kiedyś prowadziły do miasta, gdzie to wszystko się zaczęło. Ale co tu robi ten gość wbiegający po ścianie? Ogólnie tak, jak dla mnie ten ostatni był najciekawszy. Ten na początku z trampolinami był tak na drugim miejscu, bym powiedział, a z tym pociągiem tak sobie. Następne challenge dopiero w maju, w kwietniu będą eventy co do zmutowanych zarażonych. <laughs> Patrzcie, jakie fajne graffiti. Bzzz, szybko betonki? Nie, to jest obramówka, szybko betong. Nie, nie rozumiem. Tak czy siak w tym odcinku na tyle, mam nadzieję, że się podobało, do zobaczenia i siemka.